Chcieliście, to macie. Witam wszystkich bardzo gorąco. Kolejny vlog. Kamera ustawiona oczywiście w odwrotną stronę niż słońce, więc ja spoglądam się tak naprawdę na słońce o godzinie 18:30. Jest niesamowicie ciepło, ja się bardzo cieszę, bo dzięki temu mogę takie fajne materiały tutaj nagrywać. Nie wiem, czy fajne, ale chcieliście więcej vlogów. Słuchajcie, dzisiejszym tematem na początek będzie książka, którą otrzymałem. Ostatnio byłem w Zabrzu i tam komentowałem, słuchajcie, taki turniej hearthstone'owy, spotkanie przy kominku. No i jednym ze sponsorów była taka fajna księgarnia. I ta księgarnia ufundowała nie tylko właśnie zawodnikom, ale także mi oraz Mikołajowi Niklausowi coś takiego. Myślę, że to spóźniony prezent, bo to jest Pokémon Go poradnik, ale mimo wszystko tak się zaciekawiłem i powiem szczerze, nie przeczytałem za bardzo, bo jak wam za chwileczkę pokażę, co tutaj się znajduje, no to są oczywiście takie podstawy, coś, co my już oczywiście znamy, podstawy generalnie poruszania się po aplikacji, podstawy, jeżeli chodzi o ekwipunek i tak dalej. I dlaczego ja to mówię, słuchajcie. Przede wszystkim zrobiła się pogoda i tak samo jak Pokémon Go było bardzo popularne, ponieważ to wyszło chyba w lato, z tego co kojarzę, w poprzednie lato poprzedniego roku, no to właśnie pogoda przyczyniła się do tego, aby wychodzić na dwór i żeby to po prostu jakoś rozkręcić, żeby zbierać te poksy. I teraz pogoda się poprawiła i się zastanawiam, czy sobie tak po prostu nie pochodzić i nie pozbierać Pokemonów. Oczywiście nie z poradnikiem w ręku. Natomiast co ciekawe, słuchajcie, to jest tak jakby <laughs> ktoś się śmiał, tak jakby wziąć internet i wydrukować. W ogóle się dziwię, czy robienie poradników do aplikacji, która co chwilę jest aktualizowana i zmieniana, tu są na przykład rozpiski tych, widzicie, tych Pokemonów, czy to ma sens? No może to ma sens, jeżeli ktoś naprawdę nie ogarnia aplikacji, a chciałby mieć wszystko pod ręką. Założyłem znowu na mikrofon takiego szczura, jak widzicie, i chyba dobrze, bo jest wiatr. Natomiast co ciekawe, zobaczcie, kto jest autorem. Autorem tego poradnika jest pan Łukasz Pikaczowski. I jeżeli to jest prawdziwe nazwisko, to chyba zobowiązuje do napisania poradnika, gdzie występują Pokemony i przede wszystkim Pikachu, prawda? Pikaczowski. Także całkiem fajne. Jak ktoś jest zainteresowany serio takim poradnikiem, to nie jest żadna reklama w ogóle, tylko jest to taka ciekawostka, którą otrzymałem. To jest wydawnictwo Helion. Tak to wygląda. Także jeżeli chodzi o Pokemony, to myślę, że jakiś comeback będzie. Na pewno będzie, bo jest fajna pogoda. Vlogi także się pojawią. Dzisiaj wyszedłem, streamowałem od 10 do godziny, 18. Po 18 zakończyłem live'a, czyli po 8 godzinach, bo chciałem jak najbardziej skorzystać z tej pogody, z tego słońca. I teraz jest taka sprawa, co się na kanale u mnie dzieje. Przede wszystkim u mnie na kanale ostatnio pojawia się mniej materiałów niż kiedyś, ja już to mówiłem. Natomiast pojawiają się w końcu nowe gry. Jest piątek 13.
Pojawiać się będą takie mniejsze gierki. Oprócz piątku 13 na pewno Lego musimy dokończyć. My Summer Car miał aktualizację, więc jeszcze pewnie jeden materiał nagram, już dwa nagrałem. Natomiast jak macie jakieś zastrzeżenia i propozycje, czego ma być więcej, to możecie napisać. Tylko nie piszcie, że więcej My Summer Car, bo ja o tym dobrze wiem, bo wy chcecie więcej. <laughs> Patrzę, czy moja koszulka, która jest taka biała, nie jest już brudna, bo tutaj w tym polu, gdzie jestem, no w tym momencie jeszcze się nic nie dzieje tak naprawdę. Powoli tam rośnie zboże. Ale potem co? Te zboże się zbierają i chyba rzepak sieją. Nie wiem, jak to się dzieje. W każdym razie, no na razie to jest tutaj na takim wczesnym stadium. I jeszcze taka sprawa, bo może ja o tym nie mówiłem. Jeżeli jesteście zainteresowani, słuchajcie, taką większą ilością, powiedzmy, zdjęć, bo ja oprócz tego, że oczywiście robię filmy, to też staram się zrobić właśnie te fajne social media, czyli Facebooka tam prowadzę aktywnie w miarę. Mam także Twittera, ale w Twitter w Polsce słabo. Słuchajcie, to będzie Instagram. I Instagram cały czas działa, nie każdy o tym wie, ale ja tam staram się codziennie, a jeżeli nie, to przynajmniej raz na 2-3 dni jakąś fotkę wrzucić, której nigdzie indziej nie ma, chyba że na Facebooku podlajkuję, także bardzo bym was zachęcił do tego, żeby tego Instagrama tam śledzić. Oczywiście, jeżeli ktoś ma konto instagramowe, a jeżeli nie, to można zawsze założyć i darmową aplikację na komórkę ściągnąć. Zależy mi na tym, bo to jest kolejne źródło, jakby powiedzmy, kontaktu z wami. A że Instagram jest o tyle fajny, że tam faktycznie są zdjęcia i niektóre są nawet kreatywne, to można się pośmiać, tak? Pogoda piękna, co tu dużo mówić. Jeżeli chodzi o wakacje, ja ich nie planuję na razie, ale jest pewien fajny plan odnośnie fajnej serii na YouTubie. I to nie będzie w ogóle seria związana z grami. Staram się przede wszystkim teraz na YouTubie odchodzić powolutku od takiego zwykłego let's playu, takiego wiecie, start, stop. Postaram się więcej materiałów wrzucać, które będą zmontowane, ale też materiałów niekoniecznie z grami związanymi, właśnie vlogi, relacje z różnego rodzaju imprez, bo teraz będzie dużo, bo jest pogoda, zbliża się lato, będzie dużo czasu wolnego, będzie dużo imprez, będzie można w wielu miejscach się pokazać, w wielu miastach, także na pewno coś fajnego. I oprócz tego jakieś taki, jakby to wam zdradzić tutaj taki rąbek tajemnicy, to będzie taka seria ala kabaretowa, czyli możecie sobie już wyobrazić, co to mniej więcej będzie. No nie będę wam więcej mówił. I jeszcze jedna sprawa, bo jak widzicie, znowu używam tego mikrofonu, który ten ma takiego szczura tutaj, widzicie. Postaram się zamówić na dniach mikrofon, tak zwaną pchełkę, czyli mikrofon, gdzie będę mógł właśnie do tego tutaj mojego, jak to się nazywa, dyktafon, tak? Bo to nie jest profesjonalny mikrofon, w ogóle odłożę to Pokémon Go.
To nie jest profesjonalny mikrofon, to jest po prostu dyktafon, potem synchronizuję dźwięk z obrazem. Natomiast chcę tak jakby mieć wolną rękę i chcę sobie tutaj podpiąć pchełkę, na ubraniu zawiesić i potem sobie po prostu chodzić i mieć dwie ręce wolne, żeby najwyżej jakieś relacje robić. Natomiast to jest drogi mikrofon, bo tak mi tutaj Jasiu Soushibo podpowiedział, jaki mam kupić i no chcę od razu lepszy kupić, nie chcę jakiegoś kupować, wiecie, za 40-50 zł z Reala, tylko taki mikrofon parę stówek kosztuje i to dobrych parę stówek, ale myślę, że zakupię go. To jest mikrofon z Rode'a, czy Rode się mówi, czy Rode. W każdym razie jest kilka wersji, muszę poczytać i wtedy na pewno te materiały będą prawdopodobnie quality content. <laughs> Dobrze, moi drodzy, no tyle w tym temacie. Chciałem się pokazać tutaj tak vlogowo. Pokemony. Dajcie znać koniecznie, czy Pokemony, moi drodzy, się u was obudziły znowu w aplikacji, czy używacie i możecie mi napisać, kiedy ostatnio była aktualizacja i czy coś dużego wprowadzono, bo ja ostatni raz Pokemony odpalałem, jak wchodziła druga ta generacja nowa, ale to było chyba w zimę, z tego co kojarzę, albo na początku tego roku. Ja już teraz nie pamiętam. Materiał w każdym bądź razie z tego nagrałem. Tyle w tym temacie. Ja Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli Wam się materiał podobał i jeżeli chcecie więcej, powiedzmy, takich pogadanek poza komputerem, to jak najbardziej możecie dać łapkę i zasubskrybujcie. Czekam na Wasze komentarze. To jest bardzo fajne miejsce, żeby wysłuchać Waszego zdania i przy okazji możecie dać temat na następne vlogi. Dla fanów, którzy oglądają mnie już od dawna, pewnie pamiętają taką serię sprzed roku albo przed 2 lat, vlog śniadaniowy. To była taka fajna seria, mi się podobało. Ona miała bardzo mało wyświetleń, bo ona miała po 1000, 2, czasami więcej, 3, 4, 5 tysięcy, w zależności od tematu, ale wychodziłem dzień w dzień, nagrywałem to wieczorem, aby wam rano to wrzucić o 6 i wtedy dawaliście mi w komentarzu pomysły na następny materiał. Teraz mi tego brakuje, więc jeżeli macie jakiś pomysł fajny, ale może jak najmniej z grami związanymi, co tak? Niech te vlogi będą mało związane z grami. Od tego jest gameplay, od tego jest jakiś funny moments, od tego jest let's play, żeby właśnie tam wtedy się wyżyć w naszym, powiedzmy, takim gamingowym klimacie. Tyle w tym temacie, ja Wam dziękuję bardzo serdecznie. No i teraz tylko przypomnę, tak chamsko, ale żeby każdy wiedział, że mam też drugi kanał, tam jest Archiwum Live, tam jest więcej gier. Oprócz tego oczywiście mam Facebooka, mam Instagrama i Twittera, no i live'uję codziennie. Jak ktoś ma wolne, albo ktoś pracuje, słuchajcie, i pozwala mu ta praca na to, żeby oglądać live'y, tam uważajcie przed szefem, to wbijajcie, od 10 zawsze startuję. Staram się codziennie streamować, ale czasami albo nie mam sił, albo mam coś innego do roboty. Także od 10 śmiało można wbijać i gdzieś tak streamujemy do wieczora. Teraz no, jest trochę ciepło, więc trzeba trochę mniej streamować, żeby po prostu się nie rozpłynąć. Ale to streamowanie mi daje wielką frajdę.
Bo to jednak nagrywanie na YouTube'a jest fajne, ale ja widzę dopiero wasze komentarze już post factum. A streamowanie jednak, jeśli chodzi dla streamera, jest dużo fajniejsze, bo jest ta relacja, powiedzmy, widz-twórca. Ale myślę też dla samego widza jest lepiej oglądać stream. Nie każdy jednak ma szansę, więc dlatego założyłem drugi kanał, to archiwum, więc wtedy możecie sobie zobaczyć, co się działo na live'ach. A, jeszcze niebawem wpadnie na YouTube'a... Co wpadnie na YouTube'a? Ci, co byli na live'ie, już widzieli, co ja zapowiedziałem. Kolejny... To nie będzie mały chemik, tylko to będzie mały fizyk. <laughs> Także będziemy znowu robić stream z tego małego fizyka. Znaczy nie znowu, dopiero, bo dopiero go zakupiłem. Taki zestaw kosztował coś chyba koło stówy. Mam nadzieję, że będzie fajnie i będą fajne doświadczenia. I jeżeli ktoś nie będzie na live'ie, to na pewno jakiś taki zlepek, montaż zrobię i wrzucę na YouTube'a. Tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.